Finał „Szansy na sukces. Opole 2024” wyłonił najlepszego. Zwyciężył Alan Cymbalista, którego wykonanie hitu Krzysztofa Krawczyka „Ostatni raz zatańczysz ze mną” porwało serca widzów i jurorów. To oznacza, że już niedługo zobaczymy go na kultowej opolskiej scenie. Zobaczcie zdjęcia. Finał „Szansy na sukces. Opole 2024”, nie wierzyłem, że to się może stać, a jednak. Zwycięstwo zawdzięczam rodzicom i dziadkom, skomentował swoje zwycięstwo wiosennej edycji „Szansy na sukces. Opole 2024”, Alan Cymbalista, uczeń szkoły muzycznej z Nowej Wsi na Dolnym Śląsku. Utalentowany wokalista dołączy do Dominiki Dobrosielskiej, zwyciężczyni edycji jesiennej i innych artystów w Opolu podczas 61. Krajowego Festiwalu Polskiej Piosenki. W pierwszym etapie finałowego odcinka „Szansy na sukces. Opole 2024” zaprezentowało się ośmiu utalentowanych wokalistów wraz ze znanymi postaciami sceny muzycznej, M. Inaczej, Maciejem Maleńczukiem, Patrycją Markowską czy Pawłem Stasiakiem. Widzowie w głosowaniu wyłonili trójkę finalistów drugiego etapu, Julię Bartkowiak-Wojciechowską, która na scenie wystąpiła z Lanberry w piosence „Dzięki, że jesteś”, Alana Cymbalistę, który z Grzegorzem Wilkiem wystąpił w utworze „Wiatr od Klimczoka” oraz Annę Ratajczak, która z Kubą Sienkiewiczem zaśpiewała „Jestem z miasta”. Szczęśliwa trójka finałowa w drugim etapie zaprezentowała się w wylosowanym przez prowadzącego odcinka, Artura Orzecha, repertuarze. Głosującym najbardziej przypadło do gustu wykonanie „Ostatni raz zatańczysz ze mną” Krzysztofa Krawczyka przez Alana Cymbalistę.